Ach, to będzie trochę na poważnie, a trochę z tego powodu, że raczej nie chodzę do kina na bajki. Jeżeli bajki, to w domu i najchętniej te stare, i najchętniej radzieckie, no taka klątwa pokoleniowa, bo jestem z pokolenia, które nie miało telewizorów u zarania swoich dziejów, naprawdę. Potem miało takie czarno-białe, a że mieszkałam przy granicy z ówczesną SSSR, to u nas najładniej albo w ogóle odbierała telewizja radziecka. No i to było zupełnie normalne na mojej wsi, że się oglądało po rosyjsku filmy i bajki, nie było inaczej. Ale przy szczęśliwych wiatrach to wskakiwała też telewizja polska. Pabam. No i tam Reksio, Bolek i Lolek też się pojawiali. Ale te rozmaite bajki, te wzruszające historie są moim punktem odniesienia dla tego, co teraz dzieci mają w kinach i w streamingach. Bo kiedy czasem rzucę okiem, no to się wzdragam, naprawdę, momentami, bywa dziwnie. Sprawdziłam zatem, czy moje niepokoje są słuszne. Wyprawa do kina z dzieckiem może budzić ekscytację po obu stronach. Rodzic liczy na wartościowe, mądre doświadczenie, a dziecko po prostu pragnie przeżyć przygodę i zanurzyć się w świecie wyobraźni. I tutaj nie ma żadnych limitów. A niedawno dzieci w kinach Helios mogły oglądać niesamowite przygody skarpetek. To jest film zrealizowany na podstawie książek Justyny Bednarek, która po seansie też miała spotkanie z młodymi widzami. Przy tej okazji zapytałam dzieci o ich życie filmowe.
W telewizji też sobie lubię tak poglądać. Najczęściej to Akademię Pana Kleksa. Drugą.
No zależy jaki film, jeśli jakieś filmy takie bardziej dla młodszych, to trochę mniej, ale jeśli będzie jakiś ciekawy film, taki naprawdę co mnie zaciekawi, to lubię ten.
Najmłodsza widownia jest otwarta na ciekawe filmy, a co o wyborze filmowym w kinach sądzą opiekunowie i rodzice?
Ostatnio byłam z moimi dzieciakami na Minecrafcie. To jest też bajka polecana dla dzieci, ale ja jej nie polecam. Nie podobało mi się i mam nadzieję, że zmienię podejście do filmów, które są teraz puszczane dzieciom w kinach, właśnie po skarpetkach. Tak, są takie bajki, które można uznać za interesujące, jeśli się je odpowiednio wybierze i wcześniej się sprawdzi, o czym one są. Poczyta się opinię albo nawet grafikę się sprawdzi. Jedną bajkę mogę polecić, ze względu w sumie na muzykę, która jest taka bardzo przyjemna, uspokajająca dla dzieci. To jest bajka dla młodszych dzieci, Puffin Rock. To jest o takich ptakach, które żyją na wyspie i mają tam różne przygody. Spokojna, bardzo ciepła bajka.
Teraz te ekranizacje, które są, one trochę różnią się od tego, co my znamy. I czasem zwiastuny, które oglądamy, są wybrane sceny, które są fajne, zachęcające, które nas kuszą. Natomiast oglądając całą bajkę, tylko wtedy jako rodzic czy jako nauczyciel jesteśmy w stanie stwierdzić, czy ona będzie dla dzieci i czy będzie dostosowana do naszego wieku. Myślę, że nie jest tak źle. Natomiast na pewno trzeba czytać recenzje, oglądać, sprawdzać. Na pewno trzeba ufać tym, którzy są w jakiś sposób autorytetem. Czasem trudno jest do tego dotrzeć, więc na pewno trzeba się rozglądać.
W głowie się nie mieści. To jest na pewno bardzo fajny film, który można obejrzeć. Na pewno ekranizacje Smerfów. One są ponadczasowe i dla dorosłych, i dla dzieci, i dla starszych. Też przekazują pewne wartości, trzymanie się razem, wspomaganie siebie, więc to z takich rzeczy, które przychodzą mi na ten moment do głowy.
Przekazywanie dobrych wzorców i wartości za pomocą filmów, ale też i książek, to nie jest najłatwiejsza ze sztuk, a tak radzi sobie autorka skarpetkowych opowieści Justyna Bednarek.
Ja nie lubię takiego sztywnego dydaktyzmu, dlatego na przykład mnie uwierało to, że w niektórych odcinkach bohaterka czy też bohater musi mieć te trzy nauczki, trzy lekcje, zanim za czwartym razem wreszcie uda mu się uzyskać spełnienie. Jestem pytana, jak osiągnąć to, żeby książka przemycała jakieś wartości, czy film przemycał jakieś wartości. To jest po prostu moje przeżycie, jak ja odbieram świat i jeżeli ja uważam, że dzieje się jakaś niesprawiedliwość, przykładowo z książki o skarpetkach, mieć życzliwy stosunek do bezdomnych, bo nie wiadomo dokładnie, jaka historia za tym się kryje, poza tym, że przecież jest to człowiek i trzeba do każdego człowieka mieć szacunek. No to nie jest to, że ja sobie założyłam, no dzisiaj nauczymy dzieci tego i tego. Nie. Jechałam pociągiem, spotkałam bezdomnego, byłam pełna przeżyć i to napisałam. Taka jest moja droga w przemycaniu wartości. Dzieci są bardzo nastawione na uczciwe ich traktowanie. Ja, jak każdy twórca, podejmuję rozmowę i jeśli to jest taka rozmowa, gdzie ja chcę powiedzieć, hej, dzisiaj widziałam coś takiego, co mnie poruszyło do głębi, to mam uwagę dziecka, mam jego odpowiedź i jest fajny dialog.
Fajne dialogi. Dobrze, aby toczyły się pomiędzy autorem i młodą widownią, między rodzicem i dzieckiem, którzy wspólnie oglądają jakiś film. A wybór takich okazji na spędzenie dobrego czasu w kinie jest naprawdę duży, o czym mówi Urszula Komsta, szefowa kina Helios.
Pojawiają się ekranizacje polskich książek dla dzieciaków. Osobiście bardzo czekam jeszcze na Detektywa Pozytywkę, ale mamy już Kicie Kocie, mamy Basię, którą po prostu uwielbiam, mimo że moje dziecko już dawno skończyło 5 lat. I teraz będziemy zaczynać, mam nadzieję, przygodę ze skarpetkami. Pojawiła się teraz pierwsza część Niesamowite przygody skarpetek na podstawie książek doskonale znanych, pisanych przez Justynę Bednarek. Obok skarpetek jest też tam seria Kury z grubej rury, jest też seria moja ukochana zresztą o przygodach Psinka, Świnka i Dusi. Jest z czego robić, że tak się wyrażę, te animacje. Fajne też jest na pewno to, że one są dosyć przystępne dla takiego najmłodszego widza. To jest na pewno dobry pomysł na start swojej przygody z kinem, nawet dla takiego dwuipółlatka na przykład, dlatego że są to takie, może brzydkie to będzie słowo, ale takie płaskie animacje. One nie męczą tak bardzo kolorem, one nie męczą tak bardzo ilością rzeczy, które się dzieją. Mamy też sytuację, która pojawi się już niedługo, bo będzie też film na podstawie książek o Puciu, więc tam już w ogóle będzie bardzo przystępny kolor i będzie znowu też możliwość, na pewno w kinach Helios na przykład, spotkania się przy okazji tych filmów z logopedą. Czekam na tę ekranizację książek Grzegorza Kasdepke. Na pewno fajnie by też było, tak sobie teraz wymarzyłam, doczekać się ekranizacji Wielkiej Księgi Klary Marcina Wichy. Mało kto wie, że napisał naprawdę jedną z najciekawszych książek, uważam, dla dzieci.
No, pojawiały się niedawno w kinach wznowienia wielu filmów z studia Ghibli. Taka uważność duża na kwestię gender. W książce, która powstała 10 lat temu o przygodach skarpetek, mamy skarpetkę, która zostaje prezydentem, ale już w filmie 10 lat później i mamy skarpetkę, która zostaje prezydentką, więc gdzieś tam nawet ten język się trochę zmienia. Wydaje mi się, że jest mały problem rodziców, że nie ma za wielu chyba recenzentów odnośnie filmów dla dzieciaków. I na pewno wielką marką są tutaj festiwale dla dzieci, a przede wszystkim Młode Horyzonty, które nie pokazują takich głupot jakichś strasznych, nie chcą być takie bardzo śmieszne, tylko po prostu przedstawiają ciekawe problemy w taki lajtowy sposób, przystępny dla dzieciaków, nie na siłę taki jajcarski. Na Instagramie jest po prostu miliardy recenzenckich takich profili odnośnie książek. Natomiast film traktujemy jako czas z ekranem, wielkie zło. Wydaje mi się, że to może być też jakaś taka wspólna przestrzeń do tworzenia wspólnego języka, zwłaszcza jeżeli te filmy są uważniejsze, nie przebodźcowują tak bardzo. Będę do tego też zachęcać, żeby odczarować sobie tą wizję, żeby móc sobie tworzyć jakiś taki wspólny język, nawet też z bajkami, nie tylko z książkami.
I namawiam do sprawdzenia, jakie najnowsze filmy realnie mogą spodobać się naszym dzieciom. No i warto pamiętać, że bliskość tworzą właśnie te wspólne chwile, na przykład w kinie. I ciekawe, czy można jakoś przeliczyć magię wielkiego ekranu. Czy wielki ekran ma realnie w sobie więcej magii niż mały ekran? O, to jest pytanie. Bo dla mnie bardzo magicznie, nieustannie są tacy bohaterowie malutkich ekranów, jak niejaki Czeburaszek z serii przygód bardzo sympatycznego, dobrodusznego zwierzaczka, który przez przypadek przybył do naszego świata z pomarańczowych gajów z transportem pomarańczy. No i stara się znaleźć swoje miejsce w tym nowym świecie i szuka przyjaciół i trafia na ogłoszenie krokodyla Gieni, któremu praca w zoo nie wystarcza, bo czuje się bardzo samotny i szuka przyjaciela. No i to jest radziecka bajka, graficznie niezwykle ciekawa i bardzo przyjemna lekcja o bliskości. Ja nie namawiam jakoś szczególnie do tego, żeby sięgać po radzieckie bajki, ale chcę oddać cześć tym artystom, którzy kiedyś, dawno temu, wymyślali takie bajki w różnych częściach naszej rzeczywistości. No i chciałoby się powiedzieć dobranoc, ale nie wiem, kiedy kto tego słucha, zatem do usłyszenia w kolejnej bajce.